Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Mamy dzisiaj premierkę zdrapki kosmiczne siódemeczki. Jedna zdrapeczka kosztowała 3 dyszki. No i mamy tutaj wiele, wiele szans na wygraną, jak widzicie. Szukamy tutaj pod tymi symbolami dolara lub gwiazdki, symbolu siódemeczki, albo taki księżyc, albo planetę. Jeżeli znajdziemy planetę, to planeta daje nam pięciokrotność wygranej. Księżyc pozwala nam na pomnożenie razy 2 wygranej. No i siódemeczka daje nam po prostu wygraną. No i też mamy tutaj pole bonus, gdzie szukamy kwotę. No jeżeli jakąś kwotę znajdziemy, no to wtedy tą kwotę wygrywamy oczywiście, rzecz jasna. Mamy też tabelę wygranych. No i tak to wygląda. No dobra, możemy przejść do drapanka. Dzisiaj drapiemy sobie naszą polską złotóweczką. No i szukamy. Szukamy szczęścia. Myślę, że przybliżymy troszkę. Mam tutaj trochę mało miejsca, ale damy radę. Tak po kolei będę tutaj sobie drapał. Będziemy tą zdrapkę przesuwali do góry i będzie dobrze widać chyba. Tak, jest ok. No dobra, no to szukamy. Mamy słońce, ananas, kwiatek, parasolka, tornado, kłódka, klucz. Mamy narty, plejada, piłeczka, zegar, awokado, antena. I taka ciekawostka, tutaj mamy zdrapkę numer 5, a ta druga to zdrapka numer 4, która zawsze była taka szczęśliwa dla mnie. Zobaczymy, czy i tym razem się okaże szczęśliwa. Mamy koronę, mamy astro... co to jest? Astronauta, ok. Kometa. Mamy też cytrynkę, diament, tęcza, arbuzik, Chmurki. Portfel. Rakieta. Wiśnie. Jabłuszko. Obcy. <laughs> Fajny, fajny symbol. Winogrono. Teleskop i chyba jeszcze będzie jeden ostatni symbol to... A dwa są jeszcze. Mamy gwiazdę, ale gwiazda nam symbolu nie daje niestety. I mamy jeszcze palmę. Czyli wychodzi na to, że tutaj chyba nie mamy premii żadnej, ani siódemeczki nie było, ani planety, ani księżyca też nie było, nie. Ale mamy jeszcze pole bonusik. Drapiemy, żebym nie zapomniał. I tutaj szukamy kwoty jakiejś chyba. 30 zł, ale czad, trafione. Hihi. No to premierka fajnie się zaczyna. Mamy 3 dyszki. Super, czyli tyle, ile ta zdrapka kosztowała. Ale mamy jeszcze jedną sztukę. Zobaczmy, jak ona się spisze. No ale się cieszę, fajnie. I mamy kwiatek. I tutaj mamy tą zdrapkę numer 4, także trzymamy kciuki, żeby coś tutaj trafić jednak. Mam nadzieję, że się uda. To jest mój szczęśliwy numerek ostatnimi czasy. I teraz tak, mamy tutaj kwiatek, mamy perłę i mamy antenę. Ananas. Zegar. Narty. Melon. Parasolka. Mamy też koronę. No ale tych perełek, znaczy nie perełek, <laughs> planet i księżyca i siódemeczki nie widać. Astronauta. Awokado. Rakieta. Obcy. <laughs> Kolejny symbol to jabłuszko. Mamy też cytrynkę. Chmury. Winogrono. Powiem Wam, że dość ciężko się tą zdrapkę drapie, no ale damy radę. Wiśnie. Tornado.
Tęcza. Klucz. Palma. Diamenty. I mamy jeszcze chyba 1, 2, 3, 4, 5, 6, chyba 7 symboli. Jeżeli dobrze policzyłem. Mamy kometę, która nam premii nie daje. Mamy też portfel. Też nie ma premii. Gwiazda. Nie, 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 tutaj też nie ma premii. Chyba była kiedyś taka zdrapka, gdzie właśnie takiego symbolu gwiazdy się szukało. Ale to niestety nie w tej. Teleskop. I jeszcze trzy ostatnie chyba. Uwaga, uwaga. Plejada. I dwa. Słońce. I uwaga, uwaga, piłeczka. No i lipa. Niestety nie mamy tutaj żadnego symbolu, który daje nam premię. Ale mamy jeszcze pole bonus. I może tutaj, tak jak w poprzedniej zdrapce, uda się coś udrapać. Uwaga, uwaga. Nie, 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 nie. Tu mamy monetę, czyli zdrapka pusta niestety. Numer 4 tym razem okazuje się nietrafiony. No dobra, ale summa summarum jedna zdrapka trafiona, także premierka jak najbardziej ok, mi się podoba i mam nadzieję, że Wam też się podobało. No i tyle. Czekam na Wasze komentarze, łapki w górę oczywiście. No i życzę Wam miłego dzionka i zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, hejka, pa!